Czy nie jest masowy strajk szkolny dobrym rozwiązaniem?
Strike solution? So children hate school, parents all that.
Dzieci nienawidzą szkoły, rodzice widzą te cierpienia, nauczyciele niezadowoleni.
Could they think of such a strike could even expand across the entire European Union?
Może udałoby się zrobić taki strajk na całą Unię Europejską?
What's your thoughts?
Moja odpowiedź to tak, ale musieliby to zrobić wszyscy.
My answer would be yes, but then you have to do it all.
Ale to nie takie łatwe.
And that's, I think, the kind of difficulty we had in the Netherlands was an example.
W Holandii mieliśmy taki strajk szkolny. To było parę lat temu.
It's like a number of years, and then there was a whole thing about that the government wanted the schools to give so many hours of lesson.
Rząd ładował szkołom dodatkowe godziny, a dzieci czasem musiały siedzieć w szkole bezczynnie.
And then the students started to protest, and there were major protest manifestations, even got violent in the center, and the riot police in and things like that.
No i uczniowie się wkurzyli i zaczęli protestować. Nawet doszło do rozróby, była policja z pałami. Ale w efekcie ostatecznym
Wow.
And it had no effect whatsoever.
rząd zignorował uczniów.
So you have to be, if you organize it, and like a lot of the students, they're so in school, they're so almost like brainwashed that they think that they start to believe that what they're doing is good for them.
Jeżeli chcecie to zrobić, to muszą być wszyscy, bo uczniowie mają wyprane mózgi. Wielu naprawdę zaczyna wierzyć, że ta szkoła im służy.
Mm.
But to get like 100%
Także, żeby mieć poparcie 100%, to może być bardzo trudne.
support for school strikes, it's